Teraz.
Battle Royale. Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny, żołnierzu. Chmura gazu zbliża się do waszej pozycji. Musicie iść do bezpiecznej strefy.
To co?
A co byś chciał?
Nie wiem w sumie. Nie mam pomysłu.
Ech.
Super stop.
Boneyard?
Dobra, Superstore może być.
Superstore? <laughs> O kurwa.
No.
Dawajcie na super stop.
No to grubo.
Wejście tutaj.
Ta. No to grubo będzie. Oj, lecą na pewno. To wlecieli do środka.
Wróg pojawił się w okolicy. Neutralizować wszystkie cele w sektorze.
Na dole są. A wy gdzie?
Ja na dole.
Na dole.
Na wyspie, na wyspie, tak?
A, jebać Superstore. Ale spadłem jeszcze przez okno.
To gułag. Jeśli przetrwacie, będziecie mogli wrócić do służby.
Aha, fajnie, że dodałem mu dwieście sześćdziesiąt trzy, może.
Hm.
Spoko.
Pokebak ma tutaj. Ja, dwóch.
A.
Daj go łapię. Dwóch jest. Jeden tu gdzie zginąłem, a drugi tam.
Ajajajajajajaj.
Jednego powaliłem.
Nie, ja już wiem.
No uciekaj. <laughs> Masz pięć koła. <clears throat>
Czas na mały rozpierdziel.
To kolos.
Czekając, możesz wziąć wroga na cel. Dobra, ale wyprowadzić z równowagi. Podobnie jak celnie posłany kamień. No to siup! Twoja kolej, biedaku. Przygotuj się.
Kurwa, ci robią jakieś podchody.
Twój sojusznik dostał wpierdziel. Wysyłamy go do domu.
Dobra, zaraz cię postawię.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie. Ale jeśli przegrasz, to pożegnaj się. Są
Dobra, czyli jeden tylko do odratowania.
Nieźle oberwali. Wracasz do służby.
Jest git.
Do nas tam lecieć?
Czekaj, wyspa, czekaj, czekaj, czekaj.
A weź dostawę.
Wezmę dostawę. No.
Zobaczymy, gdzie nas wywali.
Ale się ładują już.
Wywa wywali.
To leć tam, ja tam dojadę.
Mamy coraz mniej czasu.
O kurwa.
Ruszajcie do wskazanej strefy.
Dobra. Na openie, ale trudno. Lecę. Titarita, titarita, tita. Strzelają się tu gdzieś obok mnie.
No super to to.
Chyba jakieś nowe bronie.
Kontrakt wykonany.
Aj, brakuje nam jeszcze troszkę.
Wow, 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 na mnie.
Wracamy do, Ma wracamy do Maćka, czy... Aha.
No, na, na mnie cała ekipa. Nie, chociaż w sumie chyba nie cała ekipa. Nie widzę w sumie.
Dobra, mam na zrzut.
Dobra, to...
Tu jest gościu na pewno.
I Rafał pięć kebów wyrzucam.
To dobra, to chodź.
Ale ja jestem...
Chodź, Rafał, idziemy do niego.
Tam są.
Olejmy ich. Nie mamy z nimi szans.
Przebie przebie przebiegają.
Zbliża się do was chmura gazu.
Do ciebie tam przebiegają jeszcze.
Dawaj.
Mam dwanaście koła. Prawie czternaście.
Już, a to rób zrzut jak możesz.
No, idę na Superstora.
A to nie na Superstarze, bo się zrzucili tam chyba właśnie.
To gdzie?
Kurwa, no nie wiem. A to chyba, że to nie...
A przy silosach?
Nie, nie na Superstarze.
A przy silosach jak jest?
No, w sumie jest chyba okej, bo... Jedynie ta ekipa, która mnie goniła, tam może iść. Ale...
Wszyscy są w bezpiecznej strefie.
Ale chyba Silos okej.
Jadę z tobą.
Dawaj, Rafał, do nas.
Tak,
Ej, są tam, no, po lewej, na, po naszej lewej. Będą do... Musisz jakoś tak zrobić ten zrzut, żeby... Żeby nas nie zastrzelili. Tam na airport są, po lewej. Na tym, na tym budynku byli.
Przekazuję współrzędne.
Dostał.
Wow, ładują!
Ale... Skąd? Skąd?
E, gdzieś stamtąd.
O kurde. Jak ten zrzut wziąć? Snajperzy.
Na moście są.
O, widzę, on jest na drodze!
Daję.
Kretyn jest na drodze.
Uciekam mu.
Gdzie on jest?
Chcieliście ten rzut?
Jest tu!
Co? Sam był?
Jakiś... Sam był jakiś kretyn w ogóle. Jak ktoś strzela jeszcze.
Ale się.
Tylko chyba z airport. Nie. Stąd.
Tak, coś jeszcze jakby.
Tu są.
Dobra, to dość daleko.
Nie, są blisko. Trzech, trzech, zeskoczyli, zeskoczyli. Tam są.
Myślisz, że mają duchy?
Nie, raczej nie. Tu są.
Ja tu, tu Na niebieskim.
Tam jest imba jakaś, tam się ktoś strzela.
Ej, na pociągu! Na pociągu jeszcze jest gość. Chodźcie, dojedziemy tego na pociągu. Chodźcie do auta, ej.
Ej, ale to jest yy, w chuj ludzi. Dobra.
Chodźcie do auta. Dojeżdżamy pociąg.
A po... No.
No bo jest typ na pociągu, chodźcie, dojedziemy go.
To jedź już.
No Rafał.
Oni się tam ładują, kurde, wszyscy, ej. Na tym airporcie.
No ale tam jest mnóstwo osób. Rafał, Rafał, chodź.
No właśnie, na trzeciego zajebiście by było.
Jest, jest.
No jak na trzeciego, jak tam trzy składy widzę. Chodźcie, dojedziemy, pociąg będzie inny.
No. No to na pociągu nie będzie, tu będzie imba.
Patrz, ile to jest składów. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, widzę siedem kropek co najmniej. Dobra, patrzcie na pociąg.
A na pociągu kto niby jest, bo ja nie widzę nikogo.
Dwie, dwie osoby nie wiem.
Jest ktoś. Walony jeden. Już?
Zeskoczy.
Kryjemy się! Za wami, za wami, za wami.
Wow! Ej, dwóch zabiłem, jeszcze są.
No kurwa. Jak...
Dwa składy były.
Jakie dwa składy?
No wyspa, mówię ci, dwa składy były. Bo ze sobą się strzelali.
Tu jest. Ja dwóch tam powaliłem, czy trzech nawet chyba.
Co on tam robi?
Czekaj, raz, dwa. Dwóch na pewno. Niepotrzebnie ten pociąg dojeżdżaliśmy. Trzeba było na tym airport się skupić. Nie spodziewali się tam nas.
Jak się wchodzi?
Eee, normalnie tutaj. Nie bierz tego.
Wow!
<laughs> Właśnie widziałem, jak się zastanawiasz. <laughs> Mówię, kurwa.
Dobra, jest rzucik. Jest sklep koło lupy, nie?
Tak. Jest.
Mam nadzieję, że po jednej lupie już kupię jednego z was.
A powinno być ok. Chociaż chuj wie, mogą. Jak nie będzie siana, to... Chyba że tu, tutaj w sumie może być lód jeszcze.
No. Ile jest czasu do strefy? Minuta.
Spokojnie. O.
O. No.
Nie no, będzie. Na dwóch może nawet. To jeszcze jest...
Ale siano.
Dobra, masz na dwóch. Tylko...
Dobra, Rafał, skocz po drugą lupę, wyspa weź... Albo ja wezmę pierwszą.
Weź... Weź tego traka może nam. Przyda się.
Weź ją może, zdążysz ją wziąć?
No wezmę, podjadę autem.
Lupę bierzesz?
Mhm.
To my lecimy na zrzut.
No nie no, trzecią lupę weźmiecie.
Aha! To i tak zrzut musimy to mieć.
No ja też muszę.
Zobaczymy, jak wyjebie.
Kolejny cel
Dobra.
Ja biorę.
zlokalizowany.
To easy. Dobra, i tak lepiej zrzut najpierw.
Dobra, ja wezmę tą lupę, ja ją wezmę.
To chodź pod zrzut najpierw. Sobie wziąć.
No jestem trakiem, nie?
Jesteś człowiekiem, kurwa. Dobra.
Jestem monster trakiem.
Zbliża się gaz.
Tutaj było lutowane w ogóle?
Nie.
Ja bym, ja bym to sprawdził, bo przydałaby się jakaś amunicja.
Kontrakt wykonany. Zlokalizowano wszystkie skrzynie z zapasami.
Hmm.
Mamy na zrzut.
Cel zlecenia zidentyfikowany.
Kurwa, nic nie ma.
Wiecie, co robić.
Nic tu nie ma. Chociaż słychać skrzynkę. A ona jest tu dół. Dobra, u góry wejdę.
Ej, na, na tym traku mam cudzy tropi.
A to ktoś zostawił. To co robimy teraz? Pytanie. Czekajcie, jak ta strefa. Ja bym pojechał już gdzieś do strefy. Tylko gdzie?
Hmm. Ja bym pojechał na ten sklep, bo tu mam darmową w reanimacji.
<laughs>
Albo możemy cel dojechać.
A cel jest. No w sumie. Tylko amunicji tu nie ma. Ja bym coś... Nie ma tutaj lutu jakiegoś?
Jak Kewu.
A jak... Aha, kewów nie ma, no to.
Keby mam. Keby mam.
Ja tutaj lutuję jakąś amunicję może.
Masz, Rafał, dwa. A tu jest polutowane.
No.
Ej, mam jakąś skrzynię.
O, tu coś, coś jest.
Trzymam skrzynię. Chodźcie do mnie.
Kewami. Kewami masz.
Amo... Z kewami.
No to rzucam ją tak czy siak.
To rzucę.
To rzucaj. Przydałoby się dwa auta jakieś. Jeszcze jedno jakieś takie... O, dobra. Dzięki. Polutowane tutaj, tak?
Dobra, nie dojdziemy i tak naszego celu raczej.
Nie no, celu raczej nie. No chyba, że ten, to, tą koronę rzeczywiście.
Nie, dobra, zaraz weźmiemy sobie kolejny cel. Przelutujmy jeszcze.
Zostawiłeś tego traka? O, dobra.
No.
Strefa idzie.
Amo tu widzi.
No właśnie, strefa. Ja idę na tą koronę, może zobaczymy.
Nie wiem, czy kontrakt by się, kontrakt by się nam nie przydał.
Dobra, idę po tego. A nie, strefa idzie. Kurde.
No już jest
Patrzę, strefa idzie.
Właśnie mówię.
za późno. Ta korona jest w sumie fajnym...
Ej, i ta strefa idzie szybko. Szybciej niż ja.
E, nie, na pewno nie. Ej, koronę mam blisko bardzo.
Czekaj na mnie.
Mam ją, widzę ją. Koniec.
Ważny cel nie żyje.
Co to było?
Porządna robota.
Co?
Dwa strzały.
Dwa strzały i po chłopie.
Hity?
Mm.
Nie wiem.
Chodźcie po reanimację na sklep wszyscy.
Może. O! Dobry plan.
Auto. Autko mamy.
I autko zostawił. Zostawiam kasę.
Ja wezmę B S P.
O, przydałoby się. A on tutaj coś, co, co, co ten koroniarz tu robił?
A nie mogę.
W sensie coś tu lutował?
Masz siano.
Zostawił auto.
Czas minął. Przerwać kontrakt.
Ej, są tu, są tutaj.
Nad nami nasz B S P.
Są tam, no.
No to chodźmy.
Możemy iść trochę wyżej na górę tutaj, bardziej w prawo. Będziemy ich mieć.
Ładują się skądś.
I są tutaj też po lewej, no. Ładują się z tymi po lewej. Jak wejdziemy sobie na górę,
Zbliża się chmura gazu.
to sobie zrobimy...
Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
To co?
Oznaczam pozycję docelową.
Przy banku gdzieś, nie?
A ja. No. W tym małym, w tym małym domku.
W tym małym, tym małym domku. Będą musieli tu wyjść. Będziemy ich tu mieć. Zajebistą pozycję mamy.
Zignoruj ostatni komunikat.
W tym są.
No chodźcie, chodźcie.
Czekajcie, roz, rozmieścił się.
No spokojnie sobie rozmieśćmy się. Wzięli, wzięli tego, samochód.
Ech.
Czy to nie oni?
No oni chyba.
Albo, albo, albo drugi team spierdala.
Dobra, chodźcie tak czy siak.
Hm. Kurwa, no dziwne, dziwne. Bo nie widziałem, żeby wybiegali.
Tu się jeszcze im bują.
Kurwa, najgorzej znowu ze strefą idziemy. Now look at this.
No dobra.
O, ktoś, ktoś do nas.
Co to za strzały?
Ktoś do nas spróbuje.
Zbliża się do was chmura gazu.
Z dołu?
Z dołu?
Czy z góry?
Kurwa, mi się wydaje, że z dołu, nie, raczej nie z góry.
Z góry raczej nie, bo
No to trochę Lipton. Ej, zrzucili się tam teraz. Tam.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
No dobra, to poczekajmy na lotnika. Schowajmy się do cienia i siedźmy tu na kamulcach. A muszą chyba tędy pójść, bo którędy?
No, nie ma innej opcji za bardzo.
Trzeba patrzeć w niebo.
A lotnik raczej do niego poleci. A i tak jeszcze jest sporo osób. No dawaj.
Idziesz ta strefa? Idzie.
Mhm, idzie, idzie.
Ej, biegnie typ.
Lewa, lewa, lewa.
Trzy.
Powalony.
Jeszcze jeden jest, za drzewem.
No to ten za drzewem leży.
Dobra, elo.
Ale coś mi tu nie pasuje.
Tam było dwóch, clown był taki jeszcze. Zabiliście tego klauna?
Nie, ja tego zabiłem za drzewem tutaj.
Ej, idę po ten lód, bo nie mam ammo.
Ale jeszcze jeden będzie, uważaj może.
No ale dwóch zabiliśmy.
Mam tarczę.
Aha,
Jednego. Jak?
Jak jednego? Dwóch tam było.
na niebieskim zabiliśmy.
No i tam było dwóch. Joker i... No jak nie? Joker i taki Ghost.
Wydaje mi się, że jeden. Jest, jest!
O.
O, aha.
Jest.
Skąd? Maciek.
Snajper jest w krzakach tam.
Gdzie?
W krzakach tu.
Tam. Celuje się tu.
Uciekaj, Maciek, ja strzelam. Nie wiem, gdzie on jest. Bo...
Z lewej, z lewej tutaj.
Musi wyjść. Uważaj, Maciek. Kurwa.
Wow, jeszcze z drugiej strony jest. Tu jeszcze.
Jest, dwóch jest tam wyspa. Dwóch jest tu.
Kurwa, skończyła mi się amunicja.
Ej, ja też nie mam ammo. Zero ammo mam.
To jeden zabity. Ile, gdzie jest jeszcze jeden?
Od prawej bieg.
Ja się czołgam, mam tarczę. Nie zabijamy.
Kurwa, jak ja mam się... Nie mam zero, mam zero amunicji.
Ja też
Ja...
Zero, zero.
zero.
Ej, wziąłem... Mam z nich ammo, wziąłem z nich ammo.
Dobra, musisz jakoś się doczołgać. Dasz radę? Czekaj, ja się czołgam w twoją stronę też.
Tak.
Może nas oleje.
Nie, ja się doczołgam, spoko. Spoko, spoko.
A ta strefa cię zeżre. Czy nie?
Nie, mam, mam jeszcze maskę.
Dobra, git.
Dobra, leczcie mnie.
Chodź jeszcze, chodź, chodź.
Dobra, ulecz go. Ja ej, nie pomyślałem o tej... Ja... O tej amunicji.
To był cały team.
Nie wziąłem ammo, ale jaja.
Ja
Nie masz... Ja mam
Mam do P...
nie mam ammo.
zero, ja nie mam z czego strzelać, kurde.
Mam do P M A. Czekaj, yy, dam wam po
Ja do...
Mam zero.
piku.
Bo ja nie mam P M A. Kurwa.
Macie po piku.
Dobra, nie, do P M A nie potrzebuję. Aha, do
Dobra.
Ej.
zwykłego, dobra. Dobra, no. Pik chociaż.
No masz tu przecież zaznaczone.
No idę, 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 idę. Idę. Jeszcze tu do lewej, do tego domku spróbuję przejść, tam zobaczyć, czy nie będzie tego. Aha.
Mamy na skrzynię? Nie.
Idę tu do tego autobusu, oby coś, coś tam było.
Chodźcie na te budyneczki przy T V.
Kasa jest.
Chodźcie razem, razem.
Kasa była.
Chuj nam chuj nam sytuacja.
A te przy T V, tak?
No.
Uważajcie na tą prawą stronę, on tam przeżył ten jeden. Skurczybyk.
Bo nam się ammo skończyło.
Ja w ogóle nie pomyślałem, że ja strzelam dwoma szturmowymi.
Zbliża się do was chmura gazu.
Zapomniałem o tym. Dlatego mi się skończyło. <laughs> Ej, auto tu jest w sumie. Po, e... I ja bym to... Ja bym...
O Jezu, ammo do wszystkiego, tylko nie do szturmu.
No, trzeba lutować.
Dobra, mam jeden pik do szturmowego. Dobra, i to.
Jest szansa, że coś zostawią.
Ja też jeden znalazłem.
Please. Gdziekolwiek, gdziekolwiek, cokolwiek. Kurwa, nie ma nic.
Dobra, mam siano, możemy sobie kupić skrzynię, jak będzie ten. Weźcie auto.
O nie, strefa.
Reanimacja, kod.
O. Auto, auto, auto!
Weźcie auto i pojedziemy tu.
Szybko! No nie zdążymy. Zdążysz, Rafał? Czy nie?
No nie, ja nie wiem. No chociaż...
Helka, kurwa.
Zdążę. Trochę się przedłuższę, ale zdążę.
Nie zdążysz.
Przesiądź się.
Dobra, jedź, jedź. Tędy nie przejedziemy.
Tu jest jeszcze skrzynia.
Ej, po lewej są tutaj.
Kurwa.
Tutaj biega gościu.
Ej, wy, chodźcie po mnie.
No kurwa, nie wyjedziemy tędy. Rafał, wysiadaj. Nie wyjedziemy. Ja pierdolę.
Kto prowadził?
Ja, no nie było jak wyjechać w ogóle.
Po lewej na, na niebieskim gościu przybiegał.
No wiem, ale lipa. Te murki mnie tak wkurwiają, no wszędzie są te murki. Będą strzelać do nas.
Ładują się, są tutaj na, są, są tu na wzgórzu gości.
Dobra, zostawmy ich. Chociaż moglibyśmy mieć ich lód.
Są tu na wzgórzu.
Potrzebujemy ich lutu. Ej, musimy...
Nie, chodźcie do sklepu, chodźcie do sklepu, weźmy, kupimy skrzynię jak ludzie.
Tu są na wzgórzu.
Ale tutaj, tutaj będzie w chuj ludzi.
Chodźcie tu na wzgórze.
I tak będą nas gonić od tej strony. Od pleców.
Bo oni tu na wzgórzu są.
Będziemy mieć plecy, Maciek.
Ja idę do sklepu, mam to.
Kurwa, no to jak ty idziesz, to ja też idę. No. Chodź, Rafał.
Bo tu są na wzgórzu chyba.
No są, na pewno. Musimy ich olać, no bo Maciek biegnie do sklepu. No jeszcze Helka nad nami.
Helka.
Kurwa, pierdolę. Najgorszy sklep. Nie, ten sklep to jest porażka, Maciek. To jest najgłupszy pomysł ever w tej grze. Dobra.
Mam. Chodźcie do hangaru.
Dobra.
Ta Helka tu krąży.
Ej, zajmijmy sobie jakiś budynek tutaj. Zajmijmy sobie ten budynek. Zajebisty budynek. Dawać.
Są tutaj.
Są tu w środku?
Tak. Rzuć tu Maciek minę.
O, ja pierdolę. Rzucaj, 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 rzucaj,
Minę ktoś rzucił.
Ja.
rzucaj. I chodźmy do tego hangaru jednak.
Czekajcie. No jest dwanaście metrów.
Dobra, siedźmy w hangarze.
Jedna, a to ile osób?
Jedna osoba pokazuje.
Jedna osoba?
Ale jedna bez ducha może być.
O.
O, dostałem, dostałem.
Na openie jest.
Na openie, na openie.
Tam są.
Walony jeden. Jeszcze jeden został.
Blokuję.
Oni się tam leczą. Ale ładnie, ładnie blokujesz. Czekaj, spróbuję jeszcze raz wykwikować. Powalony znowu, zasłaniasz mi. Macie jakiś nalot?
Nie.
Ktoś ich dobija, ktoś ich tam dobija. Ktoś ich dobił. Jakiś inny team.
Uważajcie, bo mamy cały czas tego, mamy cały czas tego gościa tutaj w tym budynku.
Tak, ale wy... O.
Już kebów nie mam.
Ej, możemy wejść.
Wychylają tam cały czas przebiegi.
Rafał, masz keby.
Jest tam za, za wózkiem.
Jest tam. Za wózk.
Ej, wjeżdżamy do tego typa?
Tam go rozjebać.
Tak, bo ja, mu nie, ja nie mam, ja potrzebuję jego amunicję. <laughs> Czekajcie,
Czekajcie,
Jak amunicję to
czekajcie! Czekajcie.
ktoś biegnie.
Ktoś tu biegnie.
No jest tu siedemnaście metrów na prawo. Jest jeden gość.
Ktoś biegł mu teraz.
Tak mi się wydaje właśnie.
No. Idzie tu.
Ej, a co to są? Ej, a może tu?
Idzie tu. Siedem, tak? Ej, obiega nas.
Torba z kebami.
Obiega nas.
Jest jeden gościu w tym budynku cały czas.
Maska.
Ja potrzebuję go.
On jest w tym budynku cały czas.
Amo.
Amo potrzebuję go.
Amo, torba... Rafa, weź torbę z kebami. Wyrzuć i weź. Wyrzuć te, co masz i weź ją.
Ja nie mam nic, ale mogę mam...
Ej, gościu na plecach mamy. Powalony, powalony.
Blokuję.
Powalony jest. Dojazd, dojazd.
Plecy, plecy, z drugiej strony, od rzutu, od, od rzutu, od rzutu.
Z powrotem, z powrotem. Pilnujemy tej pozycji. Pilnujcie tu, ja pilnuję.
Są tu.
Pilnujcie się, pilnujemy pozycji.
Jeden jest tu, a drugi tu.
Mamy dobrą pozycję.
Są tu we dwóch, w tym hangarze obok.
Dobrze, dobra, jebać ich.
Powalony jeden.
Ej.
Nice! Że nam górą nie weszli.
Postawili się.
Spokojnie, spokojnie. Będą musieli wyjść, będą musieli wyjść.
Widzę go tam.
Ja od drugiej strony patrzę.
Będą musieli wyjść.
Ale jestem tarczownikiem.
Dobrym jesteś tarczą.
Goście są w takim szoku. Tu jest.
Powalił mnie, powalił mnie.
Blokuję, blokuję.
Leczę się. Blokuj go.
Nice.
Zabity, zabity.
Tu jest drugi.
Powalony.
Dobity.
Leczę się.
W plecach, plecach tam jest już.
Bezpieczna strefa przeniesiona.
Ja nie mam już am- y, kewów. Ma plecak?
Ej, w tym budynku jest dalej gościu. W tym budynku jest stary strefa.
Dobra, ja biorę ten plecak.
W tym budynku jest dalej gościu.
sześćdziesiąt trzy. Porządna robota.
W tym budynku dalej gościu jest.
Amo, amo.
No leży mnóstwo ammo.
Ale chyba przebiega, chyba przebiega.
Ej, musimy wyjść.
Cho...
Chodź, jak Maciek, czekaj.
Ten gościu... Ten gościu przebiega do strefy. Ten co był w budynku.
Chodźcie za mną, bo ja mam tarczę.
Jest, on jest, on nie, nie przebiega. On cały czas tu jest.
Przebiega.
Jest w tym budynku, no.
No.
czterdzieści metrów mi pokazuje. No, chyba że... Czekajcie, przeładuję.
Ej, przechodzimy do tego budynku?
Jest w tym.
Mamy budynek tam, zajebisty. dziesięć osób.
Chodź, chodźcie. Dobra, jestem w środku.
Ja też. On będzie szedł. Idzie.
Chować się.
Gościu ma po kewach. Gdzie on jest? Przebieg?
Ej, ta tar...
Przebieg tu gdzieś.
Nie widzę na czujniku.
Chyba po naszej tutaj le... Za plecami za.
Na czujniku już nikogo nie ma.
On tu był.
Jest, ej, mamy...
Tam jest na czujniku ktoś, czterdzieści metrów. Jest!
Ej.
Musimy wyjść.
Musimy wyjść.
Tam są. Ale mnie... Nie, mieli lepszą strefę. Zajebistą strefę.
Kurwa!
S, ale S.
Nagrałem tą gierkę.
Co tam się stało na końcu? Co, co tam się stało na końcu?
Zabiłem trzech.
Ja nie wiem, ja się leczyłem.
Zabiłem trzech gości. Wyślę wam tą gierkę. Je, Darek Gołąb, ty kurwo, i co, nie umiał strzelać? A, kur... Pozdro.
I oni na taką, taką, mieli taką pozycję.
Ale S. Nie no, nie było S wcale, mnie to stresowała ta końcówka.
Ale gierka dobra.
Ej, zostaw, nie zabieraj, zostaw na Dipsa.
Panowie. Dobra. Zapraszamy do subskrypcji, lajkujcie, komentujcie. Darek, liczymy na twoje wsparcie. <laughs>
Parę gołą Wanda Kraków, au.
Zobaczmy jeszcze Dipsik.
Ej, ta tarcza tak zrobiła tą grę pod koniec, że koniec świata.
No. No jednak absorbujesz uwagę, a o kurde, wyszło.
Wyspa dwanaście fragów.
Nice game.
Ej, ciekaw jestem, ile damage'a na to przyjąłem.